Bitwa Warszawska jest doskonałą taką, taką, takim można powiedzieć, e, przesłaniem, ale z drugiej jest, jest, jest do szkołą, jest szkołą, jest przykładem takiego właśnie strategicznego myślenia i wykorzystania w tym wszystkim sztuki wojennej. Dzięki temu w efektywnym zastosowaniu udało się pobić armię rosyjską. Dzień dobry Państwu. Oczywiście Dzień Wojska Polskiego to jest wydarzenie szczególne. Ja jestem świadkiem przywrócenia tego dnia Wojsku Polskiemu w latach dziewięćdziesiątych, kiedy właśnie zaczęliśmy obchodzać w sierpniu z okazji Bitwy Warszawskiej, bo to jest taki główny przyczynek tak do tego, żeby to święto miało miejsce w tym dniu i było godnie obchodzone szacunkiem nie tylko dla, na, dla nas samych, ale także dla, dla przyszłości, ale i przeszłości, dla przeszłości tego właśnie wielkiego wydarzenia, jakim była Bitwa Warszawska. Więc to jest także czas do, do refleksji, do, do odpoczynku, ale tej świętowania oczywiście i tak dalej, ale w takim wymiarze, żeby zawsze nam towarzyszyła refleksja. No i właśnie Bitwa Warszawska jest tutaj takim, takim wydarzeniem, którym siły zbrojne czy siła obronna Rzeczpospolitej, drugiej Rzeczpospolitej odniosła zwycięstwo nad przeważającymi siłami agresora, nad siłami armii bolszewickiej, która miała inicjatywę strategiczną, która prowadziła ofensywę i zbliżała się czym prędzej do Warszawy. No i wtedy w bardzo krótkim czasie, dzięki właściwej myśli strategicznej, właściwym, właściwym, dobrze wyszkolonym, przygotowanym dowódcom w szczeblach, którzy mieli za sobą bogate doświadczenie wojenne w, w innych armiach, nie przecież nie w Wojsku Polskim, ale także w czasie wojny, które uzyskali w czasie wojny polsko-bolszewickiej i tak dalej. Dowodzenie związkami taktycznymi, operacyjnymi i strategicznymi, frontami przecież, tak? Właśnie podo- podołali po pierwsze zatrzymaniu tej ofensywy, bo właściwie dobrze zorganizowaną obronę, pospiesznie co prawda, ale ta obrona pospiesznie zorganizowana była poprzedzona mobilizacją całego polskiego społeczeństwa, którą przeprowadzał przecież wódz naczelny marszałek Józef Piłsudski. Jeszcze wtedy przecież nie marszałek, ale dowodzący przecież tą całą operacją i tak dalej, mobilizacją, właściwie podjętymi działaniami obronno później osłabiającymi potencjał ofensywny armii bolszewickiej, rozciągającym ich logistykę, tak dalej, to ramię coś bardziej wydłużało i zakłócający tą całą przestrzeń, a z drugiej strony prowadzący rozpoznanie tego, te, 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 tych działań armii rosyjskiej na tyle efektywnie, że była pełna świadomość sytuacyjna, pełna, adekwatna może do tamtego czasu i podejmowanych decyzji.
No i właśnie, jeżeli popatrzymy na tą całą przestrzeń z punktu widzenia strategicznego, to ona rozciągała się od Działdowa do Brodów na granicy z Rumunią. To był front blisko. Proszę Państwa, to nie tylko ten odcinek od, od tutaj od, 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 od Puław do, do, do Warszawy, czy Radzymina, czy Pułtuska, to gdzieś w granicach czterystu kilometrów, ale to obszar długości frontu styku z armią rosyjską, który też uczestniczyły jednostki armii ukraińskiej i białoruskiej, na tym, często na tych skrzydłach właśnie, tak, to był ponad tysiąc kilometrów. Podobny styk, jaki jest dzisiaj w Ukrainie, ma ukraińska armia z ukraińską armią rosyjską. I się udało skoncentrować właśnie. I tutaj Bitwa Warszawska jest doskonałą taką, taką, takim można powiedzieć, e, przesłaniem, ale z drugiej jest, jest, jest do szkołą, jest szkołą, jest przykładem takiego właśnie strategicznego myślenia i wykorzystania w tym wszystkim sztuki wojennej. Dzięki temu w efektywnym zastosowaniu udało się pobić armię ukraińską, rosyjską, czy armię bolszewicką, przepraszam. Więc pierwszy chęć jest zatrzymać na przedmieściach, co prawda Warszawy, ale od, tu począwszy od Pułtuska, skończywszy na właśnie do Puław, udało się zatrzymać, zresztą na całym froncie została ona zatrzymana, straciła zdolności ofensywne i w ślad za tym Wojsko Polskie przyjęło inicjatywę. Czy to nie jest sztuka wojenna? Te zasady właśnie zatrzymać, przejąć inicjatywę strategiczną, stworzyć następnie przewagę, przewagę, zbudować przewagę na określonych kierunkach, bo w tym o tym wykładach, który mówi o sztuce wojennej, także o tym trzeba wiedzieć. Określoną przewagę strategiczną czy operacyjną właśnie tutaj od północy piątej Armii, którym dowodził Sikorski, i od południa z nad Wieprza, tutaj w rejonie Puław, którym stworzył marszałek Józef Piłsudski z, z Rydzem Śmigłem. Dwa tam zgrupowania takie uderzeniowe, operacyjne. I tutaj piąta Armia. I teraz właśnie po zatrzymaniu nastąpiło uderzenie jedne piątej Armii trzynastego właśnie sierpnia z nad, spod Pułtuska w kierunku właśnie Radzymina, które od co wprowadziło w błąd bolszewików, co w kierunku głównego uderzenia. To byli przekonani, że tam nastąpiła pewien manewr wzdłuż frontu przerzucenia określonych sił w, tym, na, w ten obszar, który wykonane było uderzenie przez właśnie piątą Armię dowodzoną przez generała Sikorskiego. I szesnastego dwa zgrupowania uderzeniowe czy operacyjne właśnie nad Wieprza wykonały uderzenie w kierunku tutaj, tam Dęblina i dalej w kierunku północy, południowo, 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 czy tym północno-wschodnim. I tam to było wyjście na tyły, to było kolejne uderzenie, które pozwoliło wyjść tym ugrupowaniom, którym kluczową rolę odegrała kawaleria, wojska właśnie manewrowe, wyjść na tyły i przy Nastąpiło zagrożenie okrążenia i armia rosyjska, bolszewicka w popłochu zaczęła się wycofywać. Wycofywać. Dosyć pokaźny potencjał wzięty został do niewoli. W taki sposób przeprowadzono, bo czym była opera Bitwa Warszawska? Była operacją połączoną. Oczywiście tu nie wystąpiła marynarka wojenna, nie wystąpiło jeszcze lotnictwo, które było szczątkowe, ale wojska lądowe rodzajów, tutaj wojsk lądowych, kawaleria, artyleria i tak dalej, wojska inżynieryjne, inne i tak dalej. Te zespolone, skoordynowane działania, synchronizowane pozwoliły uzyskać mimo porównywalnych czy mniejszych sił, popartych jeszcze mobilizacją i tak dalej. Tutaj wyszło wiele przedsięwzięć. Ogromna operacja, która powinna być przykładem przytaczanym tutaj na tle wojny w Ukrainie, gdzie brakuje tego manewru strategicznego, bo manewr strategiczny, zwrot strategiczny, operacyjny służy zwyciężaniu. Pokazuje, że strategiczne właśnie takie działanie jest, przeradza się w zwycięstwo. Natomiast zwycięstwa do zwycięstwa nie prowadzą działania taktyczne, które dominują wojnie w Ukrainie ze strony armii ukraińskiej. Kontrofensywa ukraińska była przykładem, który był skrajnie odwrotnym w stosunku do, do, do Bitwy Warszawskiej, do tej operacji połączonej. To był majstersztyk i powinniśmy być dumni i cały czas przy, dawać przykład, przytaczać go i pokazywać, jak się to powinno, uspółcześniając to wszystko w obecnych warunkach. Korzystając z okazji właśnie i nawiązując do tych wspomnień, chcę przekazać najlepsze życzenia wszystkim żołnierzom Wojska Polskiego, niezależnie od stopni, stanowisk i tak dalej, pracownikom cywilnym z tej okazji najlepsze życzenia, ale także weteranom, ale także rezerwistom, ale także będącym w spoczynku już po służbie, po, po zakończeniu służby, żołnierzom Wojska Polskiego najlepsze życzenia dobrego zdrowia, pomyślności w realizacji zadań, a tym, którzy odpoczywają, spokojnego, spokojnego odpoczynku, oczywiście także dobrego zdrowia i aktywności w tej przestrzeni, żeby dzielić się swoją wiedzą, swoim doświadczeniem z młodszymi kolegami, służą wspólnej sprawie, jak jest obrona i dobro Rzeczpospolitej. Też w tym dniu należy pamiętać o tym, którzy oddali swe życie za obronę ojczyzny w różnym czasie, w różnych przestrzeniach, na przestrzeni od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku i tak dalej, w różnych wojnach, walcząc o naszą wolność i suwerenność, ale także, którzy wykonywali misje pokojowe poza granicami kraju i też oddali swoje życie. Wszystkiego najlepszego, wszelkiej pomyślności, stu lat i oczywiście, i oczywiście żołnierskich, żołnierskiego zdrowia, też jeszcze raz go powtarzam tutaj, w takim wymiarze, żeby ono jak najdłużej służyło i żołnierskiego szczęścia. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję.